Jebać policję! Jebać, jebać policję! Jebać policję! Jebać, jebać policję! Jebał was pies, kurwy! Znaczy nie tego nie was, tylko tego kurwę, co wysłał ten numer telefonu. Więc kurwa to nie jest mój numer telefonu. Przepraszam, że was wyzwałem, ale nie chodziło tu o was. Chodziło o tego jebanego cwela, co wysłał ten numer. Donejcie. Bo to nie jest mój numer mojego taty i mój tata to potwierdził. Mój tata zmienił 3 tygodnie temu zmienił obydwa numery telefonów i ja też zmieniłem. I chuja dostaniecie.
An idiot is attempting to reach you on your cellular device.
Numer telefonu.
An idiot is attempting to reach you on your cellular
Nie tłumacz się głupiemu chujowi.
Dobra, idź.
Kurwo, odpowiedz, wpłać 1 złoty, wyślesz linka do DC, na którym gadasz. W piwnicy już nie chcemy być rżnięci w dupę przez ciebie i Ryska.
Nie wypuszczę was z piwnicy! <laughs> Nie wypuszczę was z piwnicy! Icy, icy, icy! Na was się zemściłem, zemstę dopełniłem. Din, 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 wódki dużo piłem. Na was się zemściłem, zemstę dopełniłem, w piwnicy was schowałem, na was się zemściłem. No, kamerka mi się wczytuje. Aha, i kamerka się nie chce wczytać. Czekajcie, muszę włączyć i włączyć ponownie. Teraz się kamerka uruchomi? Teraz się uruchomiła kamerka. No! Nareszcie. Siema. Yo, ziomek, siema, yo. Anglik. Who let the dogs out? Ho, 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 ho. Who let the dogs out? Ho, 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 ho.
Zamknij mordę, zamknij mordę, bo cię zbanujemy.
Ty, grzeczniej.
Banujemy cię.
Dobra, zamknij tam ryja. Ja gadam z tym kolegą w okularach. Siema, kolego.
A ty ja właśnie.
Czy... Ale ustami nie ruszasz, jak to możesz gadać?
Ta, debil. Co za bachor. Siema. Siemanko, co tam? Debilki. Cześć dziewczyny, jak tam nauka? Jak tam nauka?
Stream. Stream.
Nie mam Steama.
Podczas zobacz, jak teraz.
Gówniary. Siema dziewczyny, jak tam nauka? Jak tam nauka? Siema ziomy, jak tam nauka?
Siema ziomy, jak tam nauka?
Siema, dobrze. Ej, powiedz mi takie słowo. Zaczyna się na k, kończy się na sy. W środku jest białe.
Wysłałem ci nazwę YouTube, robię live'a.
Wysłałem ci nazwę YouTube, robię live'a.
Oglądacie 1000 osób.
Ogląda cię 1000 osób.
Tak, a my pijemy piccolo na terenie szkoły.
Fajnie.
Pokaż piccolo, Maciek.
Maciek, to idę pokazać Piccolo.
Idziemy ci pokazać piccolo.
Pokaż, powiedz kanał.
No wysłałem ci nazwę.
Ej, weź pokaż kanał.
Wysłałem ci nazwę.
Gdzie? No dobra. Ju. No dobra. Pa, chłopie, Piccolo.
To jest puste
Na terenie szkoły.
To jest puste piccolo, pusta
piccolo, pusta butelka, by to nie piliście.
No bo
butelka, wy to nie piliście.
Bo wypaliliśmy.
wypiliśmy.
No jesteśmy tak narąbani, że upadamy. Chuj ci wie.
Piccolo.
Debile. Cześć, jak tam nauka? Cześć, jak tam nauka, jak tam nauka?
Dobrze. Dobrze. Dwie palmy.
Jakie macie oceny, jakie macie oceny?
No, dwie palmy. Piątki! I szóstki, my mamy piątki i szóstki. Najlepsze z nas uczennice normalnie.
Rozumiem. Wejdziecie na mój kanał YouTube, wysłałem wam nazwę. Wysłałem wam nazwę.
Czekaj. Dobra, no okej.
To wejdźcie dziewczyny na mój kanał.
A teraz, a nagrywasz teraz film?
Nie nagrywam, nic. Po prostu wejdźcie na mój kanał YouTube.
A ile masz obserwacji? A ile masz obserwacji?
Mam 11 tysięcy subów na kanale YouTube.
A kamuś ma milion.
No wejdźcie widzowie, znaczy wejdźcie tego dziewczyny na ten kanał. Gówniary. Kurwa, wszystkie przełączają.
Siema. Kurwa, trudno znaleźć jakąś dziewczynę do rozmowy. Cześć, jak tam nauka?
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry, jak tam nauka?
Dobrze. Ja szyję.
Jak masz na imię? Jak masz na imię?
Ja jestem Natalka.
Natalka, ile masz lat?
15.
Ile?
15.
15, a ta druga koleżanka?
To jest manekin.
To nie jest malekiem, bo przed chwilką skakał na łóżku.
Ja szyję i tutaj położyłam manekin.
Debilka. Siema, jak tam nauka, dziewczyny? Jak tam nauka?
Nie. Co?
Jak tam nauka u was? Debilki. Pojebane kurwy. No nie dałem powiedzieć. Cześć, jak tam nauka, koleżanko? Cześć, jak tam nauka, koleżanko?
No daj mi!
Kolejny bachor. Siema, byku. To, ty, jebać ci?
Nie.
No kurwa się zesrał. Auga, auga. Bumbuga. Siema. Jak masz imię?
Weronika.
Weronika, skąd jesteś? Kurwa się rozłączyła Weronika.
Proszę!
Siema, byki, siema! Siema, live'a robię!
Co ty gadasz?
No na nowym kanale YouTube, na nowym kanale YouTube robię live, bo sam mam nazwę.
Ja cię widziałem nie raz! A zrobisz kla, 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 kla!
Nie, wejdź na mój kanał YouTube, gdzie ci wysłałem nazwę, zostaw mi pod live'em łapeczkę w górę, suba i dzwoneczek i donata wyślij.
Nie, czekaj. Czekaj, zrobisz to gili gili po głowie, to idę i nawet zrobię 10 razy.
Nie, musisz, pierwsze musisz zostawić mi na live łapeczkę w górę, suba i dzwoneczek i donata wysłać, a dopiero później zrobię gili gili.
Jeden raz. Dobra. Zostawiłem, zostawiłem. Zostawiłem już.
Nie zostawiłeś.
Zostawiłem.
Nie zostawiłeś. Wysłałem ci nazwę.
No, ja cię znam, nie musisz mi mówić. Oglądałem cię na TikToku. Ładnie tańczysz.
Daj mi jego link. Tak słabe.
Cześć. Kolejna kurwa. Co megle. Siema, jak tam no... Siema? Siema, siema, siema. To siema, siema. To nie żadna ściema. Ta ściema. Siema, siema, siema. To nie żadna ściema. Siema, siema. Siema, siema, siema. To nie żadna ściema. Siema, siema, siema. Yo. Siema, siema, siema. Yo, yo, yo. Siema, siema, siema. Dawaj głową, dawaj tak. <laughs> Siema, siema. Siema, siema, siema. Siema, siema, siema. To nie żadna ściema.